Dla małych organizacji. Dla większych organizacji ta pula audytorów wewnętrznych powinna być jednak większa, a zatem są to wymierne korzyści finansowe związane z tym, że no, nie szkolisz, nie aktualizujesz wiedzy swoich pracowników w zakresie audytu. Zlecając to do firmy zewnętrznej, dostajesz kompleksową usługę, która absolutnie spełnia wymagania, jest realizowana profesjonalnie i absolutnie żaden audytor podczas certyfikacji nie będzie miał obiekcji co do jakości wykonania tej usługi. Jeśli chodzi o realizację własnym sumptem, bardzo często są tutaj zastrzeżenia. Jak wygląda realizacja usługi? Pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, to jest po prostu pozyskanie oferty. W momencie, gdy ta oferta jest dla Ciebie ok, zaczynamy już realizować usługę. Pierwszy realny krok to jest przygotowanie planu audytu. Umawiamy się na termin i w terminie odbywają się audyt dokumentacji i audyt tak zwany on-site, czyli przejście przez fabrykę, wypunktowanie ewentualnych wszystkich słabych stron. Audyt może być również połączony z usługą konsultacyjną, czyli umawiamy się, że jest to z jednej strony audyt i ok, ale z drugiej strony również zależy Wam na tym, żeby dać Wam wskazówki, co można by było zrobić lepiej i ewentualnie w jaki sposób. Absolutnie zależy to wszystko od tego, w jaki